Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny materiał z cyklu Co nowego, a w nim przyjrzymy się, co nowego wprowadza wersja dwa tysiące dwadzieścia jeden kropka pięć. Zapraszam. Tak jak powiedziałem, tym razem pod lupę weźmiemy ostatnią wersję dwa tysiące dwadzieścia jeden kropka pięć kropka jeden, bo w tym momencie jest już pierwsze wydanie poprawkowe, które notabene wprowadziło naprawdę dużą ilość poprawek. Nie ma wiele jakichś zmian, ale jest kilka zmian kosmetycznych, które są całkiem według mnie na plus i od nich właśnie zaczniemy, bo tak jak już tradycyjnie na start pokazujemy to, co widać w interfejsie użytkownika. Później sobie omówimy te rzeczy mniej widoczne, a które również uległy zmianie. Zapraszam zatem do interfejsu. No więc jesteśmy przed wszystkim dobrze znanym interfejsem Home Assistanta. Tradycyjnie już zmiany zacznijmy od tych, które widać w interfejsie. Żeby pokazać pierwszą, muszę niestety zrobić restart serwera, więc wykonam go i zobaczymy, co tutaj się będzie teraz działo. I teraz różnica polega na tym, że do tej pory był komunikat taki, gdzie Home Assistant wyświetlał, że musi się uruchomić. Teraz mamy tak, że pojawia się konkretna nazwa integracji, która w danym momencie się uruchamia. Dzięki temu możemy łatwiej ocenić, które integracje trwają o wiele dłużej, niż byśmy tego chcieli, niż byśmy się spodziewali. Więc to jest ta zmiana, gdzie na tym pasku informacyjnym możemy już się dowiedzieć o tym, co w danym momencie jest uruchamiane, a nie mamy tylko takiego generycznego komunikatu, że uruchamia się Home Assistant. Tak jak widać tutaj nazwy tych integracji się zmieniają i widzimy, co w danym momencie się uruchamia. Oczywiście to nie jest jedyne miejsce, gdzie możemy przeczytać te informacje. Jeżeli je przegapimy, to zawsze możemy wejść do konfiguracji, informacje i tutaj znajdziemy tak naprawdę dokładne czasy, ile jaka integracja się uruchamiała i możemy zobaczyć, na którą integrację jak gdyby tracimy czy która integracja wymaga tak naprawdę najwięcej czasu do uruchomienia. I tutaj wszystko elegancko widać. I to też jest jak gdyby nowość, która pojawia się w tej wersji, właśnie ten panel informacyjny z dokładnymi czasami uruchomienia poszczególnych integracji. Bardzo według mnie pozytywna zmiana, niosąca jak gdyby istotne elementy i łatwo można zauważyć, co tak naprawdę nam jakoś opóźnia cały ten start. Kolejną zmianą, tym razem już bardziej kosmetyczną, jest przebudowanie ekranu, przebudowanie ekranu integracji. On jest teraz taki bardziej kompaktowy, jest zaznaczone, która integracja jest integracją zależną jak gdyby od internetu, która jest in-, integracją niestandardową, jakimś lokalnym komponentem, tak? I tutaj to też doskonale widać. Bardzo prosta, a według mnie całkiem przydatna informacja. No i tak jak mówię, wizualnie tutaj cały ten panel został troszeczkę odświeżony, bardziej taki yy, spójny, kompaktowy, więcej informacji mieści się dzięki temu na ekranie bez konieczności przewijania. W poprzedniej wersji ten mój ekran integracji wymagał przewijania, teraz jak widać mieści się elegancko na całym ekranie. Też oczywiście zmiana kosmetyczna, nie, nie wnosząca jak gdyby nie wiadomo jaką nową funkcjonalność, ale według mnie bardzo na plus. Jak już jestem przy tym ekranie integracji, to chciałem zwrócić uwagę na kolejną rzecz. Kilka integracji przeszło z tego, z konfiguracji w pliku konfiguracyjnym na zmiany w interfejsie. Między innymi do takich, do takich integracji należy czas podróży Waze. Ja miałem i wiecie o tym, bo mam filmy w szybkich poradach na ten temat, jak dodać tą konfigurację. I ten film bazuje na tym, że trzeba zrobić zmiany w pliku konfiguracyjnym. Od tej wersji takie rzeczy już nie są konieczne. Tamten film jak gdyby traci na ważności, bo można to wszystko skonfigurować już w interfejsie. Wszyscy, którzy mają to skonfigurowane w pliku konfiguracyjnym, to ta wersja przenosi tą, te informacje z pliku konfiguracyjnego od razu tutaj i te dane można już śmiało usunąć w pliku konfiguracyjnym. Powiem szczerze, mi bardzo ładnie to zadziałało, nie miałem żadnych problemów, po prostu ta konfiguracja została ładnie przeniesiona, zmigrowana do tego, do tej konfiguracji tutaj od strony interfejsu. Usunąłem te wpisy w, konfi-, w pliku configuration YAML, pięknie wszystko działa, więc myślę, że i u Was nie będzie tutaj żadnej, żadnego problemu. Natomiast no, zwróćcie uwagę na to, że mogą Wam się niektóre rzeczy, których do tej pory nie widzieliście, pojawić. Jakie to są jeszcze integracje, to ja o tym powiem w podsumowaniu, natomiast ważne, żebyście ewentualnie też zwrócili na to uwagę u siebie, czy Wam się nie pojawiła jakaś nowa integracja. Jeżeli idzie o y, zmiany po stronie interfejsu, to chyba są te wszystkie najważniejsze. Nie ma ich wiele, aczkolwiek pomimo tego, że są to zmiany kosmetyczne, to wydają się całkiem pożyteczne i według mnie idą w dobrym kierunku. Oczywiście jest więcej zmian po stronie backendu, ale o tym w podsumowaniu, do którego już teraz zapraszam. No więc pokazałem te zmiany, które widać w interfejsie użytkownika, natomiast oczywiście to nie, jest, nie są wszystkie zmiany. Pozostałe są jak gdyby zmianami backendowymi i o nich tradycyjnie opowiem, sięgając po ściągę, bo zawsze jest tego całkiem sporo i prościej tak niż gadać jakieś głupoty albo coś pominąć. Więc pierwszą zasadniczą zmianą jest ponownie aktualizacja bazy danych. Celem tej aktualizacji jest poprawa wydajności działania bazy danych. Na przykład zmniejszono ilość zapisów, jakie są generowane do bazy danych. I tutaj uwaga, nie trzeba się martwić o to, że po aktualizacji Home Assistant będzie się długo uruchamiał ze względu na tą aktualizację bazy danych, dlatego że stworzono, tak zbudowano mechanizm już i wprowadzono zmiany w tym mechanizmie aktualizacji bazy danych, że teraz ona dzieje się jak gdyby pobocznie, tak w tle. Nie, nie zatrzymuje już procesu samego uruchomienia systemu. Natomiast mniej, miejcie świadomość, że ta zmiana następuje. Może zaobserwujecie, szczególnie jeżeli macie systemy na Raspberry Pi cztery z kartą S D, może zauważycie jakiś postęp, znaczy poprawę wydajności działania właśnie poprzez zmniejszenie tej ilości zapisu. Zmniejszenie ilości zapisu nie jest jedyną zmianą, jak gdyby tej, w, która wchodzi w ramach tej aktualizacji bazy danych, ale generalnie te wszystkie one są nastawione na poprawę stabilności i wydajności działania.
Kolejną rzeczą, jaką dodano, jest informacja o tym, kiedy następuje restart, czyli jak naciskamy przycisk do restartu, teraz dostaniemy informację o tym, że ten restart jest wykonywany. Czasami były takie sytuacje, gdzie naciskaliście restart, a Home Assistant wcale się nie restartował, bo wykonywał właśnie jakieś operacje, które uniemożliwiały ten restart. Człowiek nie wiedział, co się dzieje. Teraz takie informacje uzyskacie w momencie właśnie naciśnięcia tego przycisku restartu. W ramach tego poprawiono również samą procedurę restartu. Nie ma już sytuacji, gdzie ona się zwiesza w oczekiwaniu na zakończenie jakichś innych rzeczy. Trwa nie wiadomo ile i tak naprawdę w którymś momencie jedynym sposobem restartu jest po prostu odcięcie zasilania. W tej chwili ten restart powinien być, yy, powinien się wykonywać za każdym razem, nawet yy, jakimś kosztem ubicia pewnych rzeczy, a wy, tak jak powiedziałem wcześniej, dostaniecie w pełni informację o tym, co się tak naprawdę dzieje. Dodano y, wsparcie dla różnych trybów kolorów y, R G B W W i R G B W. Y, Dzięki temu macie bardziej dokładną możliwość wybierania barw w odzwierciedleniu do danego urządzenia. Dzięki temu powinniście w łatwy sposób uzyskać na tym kole wyboru barwy oświetlenia taki kolor, jaki faktycznie dane urządzenie potrafi wyświetlić. Wcześniej były pewnego rodzaju rozbieżności, dlatego że ten interfejs bazował na kolorach, które dostarcza Philips Hue, natomiast niektóre oświetlenia uzyskiwały inne barwy i wy, wy, wy wybieraliście jakiś konkretny odcień konkretnej barwy, a tak naprawdę oświetlenie świeciło na inny kolor. W tej chwili takie sytuacje powinny być ograniczone do minimum, dlatego że to wsparcie dla wielu różnych trybów jest już naprawdę bardzo szerokie. Te dwa, które wymieniłem, nie są jedynymi. Dzięki temu to koło wyboru barwy powinno odzwierciedlać faktycznie te kolory, które dane oświetlenie jest w stanie uzyskać. Możecie to sprawdzić u siebie, jeżeli posiadacie jakieś różnego rodzaju oświetlenia, które, gdzie możecie sterować ich kolorem.
Rozszerzono tą funkcjonalność yy, wyzwalaczy opartych o sensory binarne, która była wprowadzona w poprzedniej wersji. Teraz dodano nowe funkcjonalności. To jest ten obszar, który ja najmniej z niego korzystam, dlatego że dotyczy automatyzacji Home Assistanta, a jak doskonale wiecie, ja używam do tego Node-RED'a. Niemniej jednak w tym obszarze również nastąpiły pewne zmiany. Image dockerowe są teraz podpisane i są dostępne również na GitHub Container Registry, czyli w tym rejestrze kontenerów na GitHubie. Dzięki temu wspierane są teraz zarówno Docker Hub, jak i właśnie ten GitHub Container Registry jako dwa miejsca przechowywania dockerów. Wprowadzono nową integrację Mute Sync, która umożliwia wysłanie informacji do Home Assistanta, czy jesteśmy akurat na spotkaniu i jesteśmy wyciszeni, czy nie. Dzięki temu można ustawić jakieś automatyzacje, które będą reagowały na to i zachowywały się odpowiednio w zależności od tego, czy jesteśmy na spotkaniu, czy nie, czy jesteśmy wyciszeni, czy nie. Poprawiono jakość usługi T T S dla Home Assistant Cloud. W tej chwili mamy wyższy bitrate, więc te komunikaty powinny brzmieć trochę czyściej i no, w lepszej jakości. Zalecam, żeby skorzystać z tego, to zalecam usunięcie skeszowanych wiadomości po to, żeby Wam się załadowały nowe komunikaty w nowym tym bitrate i w nowej jakości. Pojawiło się wsparcie dla funkcji minimum i maksimum w szablonach. Jeżeli używacie tak zwanych template'ów, szablonów, to w tej chwili jest tam wsparcie właśnie dla funkcji min i max. W logach znajdziecie teraz informacje, czy dane wpisy są, yy, pochodzą z integracji zewnętrznych, z tak zwanych custom components, czyli na przykład z tych integracji, które są instalowane przez repozytorium Hacks. Będziecie już teraz o tym wiedzieli w logach, będzie łatwiej namierzyć pewne rzeczy. Dodano stan baterii dla Sonos Move oraz Sonos Roam. Jeżeli jesteście posiadaczami tych urządzeń, to teraz będziecie widzieli stan baterii, stan ich baterii.
Kolejne zmiany w integracji Z-Wave J S. Nie będę tutaj wnikał w szczegóły, bo tak jak już mówiłem chyba w ostatnim materiale albo jeszcze wcześniej, ja nie używam tej integracji. Ciężko mi się odnosić do tych zmian na froncie. Generalnie sygnalizuję, że ten obszar cały czas intensywnie się rozwija, więc jeżeli jesteście użytkownikami tej integracji, to powinniście popatrzeć, co tam się zmieniło. Tym razem są to jakieś zmiany od strony interfejsu użytkownika. Z nowych integracji doszło wsparcie dla iAlarm, Motion Eye. W tej chwili już nie trzeba dodawać jak gdyby kamer poprzez ten mechanizm udostępniania streamu, tylko po instalacji integracji Motion Eye powinny się pojawić nam encje dotyczące kamer, więc jest to o wiele wygodniejsza integracja i o wiele prostsza. Pewnie o tym, jak te, jak te kamery podłączyć jak gdyby po nowemu, w nowej integracji pojawi się jakiś materiał w szybkich poradach i będziecie mogli zobaczyć, jak teraz w nowej integracji łatwo sobie do-, dodać i dorzucić kamerę. Rozszerzono kilka działań w istniejących już integracjach, na przykład deCONZ teraz potrafi wspierać panele alarmowe. Dodano możliwość śledzenia urządzenia do Mazda Connected Services, czyli jeżeli macie samochód Mazdy, korzystacie z tych usług, to teraz możecie śledzić swój samochód w Home Assistancie. No i tak jak już mówiłem przy materiale z interfejsu, kilka integracji zostało przeniesionych z tych plików konfiguracyjnych właśnie do interfejsu systemu. I do tych integracji należy, tak jak już powiedziałem, Waze Travel Time, z którego ja osobiście korzystam i właśnie pokazywałem Wam, jak ładnie system przejął tą konfigurację, którą miałem w pliku Configuration YAML. Podobna, podobna sprawa dotyczy Google Maps Travel Time. Jeżeli używacie tej integracji odpowiednika tego Waze Travel Time tylko od Google'a, no to również powinna ta konfiguracja zostać załadowana i pojawić się w interfejsie.
Z takich pomniejszych rzeczy, mniej popularnych może w ten sposób, Enphase Envoy, dosze, dosz, jak gdyby integracja została przeniesiona z pliku konfiguracyjnego do interfejsu, S W I S, A V M, Fritzbox. Jeżeli jesteście użytkownikami którejś z tych integracji, to również po update'cie do tej wersji możecie już usunąć jak gdyby wpisy konfiguracyjne w pliku configuration YAML i przerzucić się na tę integrację z interfejsu. No a co zostało zepsute? No więc zawsze przestrzegam, że jeżeli jesteście użytkownikiem jakiejś integracji, która przechodzi z tego pliku konfiguracyjnego do interfejsu systemu, to musicie po update'cie zweryfikować, czy z nią wszystko jest ok, czy się faktycznie ta konfiguracja przeniosła, czy na, nie zmieniły się nazwy encji. Możecie wyremować, czy tam wykomentować wpisy w pliku configuration YAML, zrobić restart, zobaczyć, czy dalej ta integracja będzie działać. Jeżeli tak, to wtedy możecie te wpisy usunąć w pliku configuration YAML i to powinno zapewnić taką bezpieczną migrację waszych ustawień z pliku konfiguracyjnego do tej konfiguracji integracji w interfejsie. I tu zawsze, jeżeli taka integracja występuje na tej liście, to zawsze warto do tego update'u podejść z pewnym dystansem i co najmniej nastawić się na to, że po update'cie będziecie musieli coś zweryfikować. Z innych jakichś problemów ja osobiście nie zauważyłem, nie dotarły do mnie jakieś słuchy, że coś bardzo źle działa i coś jest nie tak. Patrząc jednak na tą pierwszą wersję poprawkową, gdzie lista tych poprawek jest całkiem spora, sugerowałbym jeszcze zaczekać na jedną, na jedną wersję poprawkową. Jeżeli ona się nie pojawi w przeciągu, nie wiem, najbliższych paru dni, to myślę, że możecie się śmiało aktualizować. Jest parę fajnych rzeczy, do których warto sięgnąć, więc ten update jest jak najbardziej z mojej strony polecany. Nie stanowi on raczej większych problemów u mnie naprawdę. Wszystko zadziałało od strzału. No ale u mnie nie będę też ukrywał, że ja mam takie dosyć hermetyczne to środowisko. Staram się używać cały czas podobnych urządzeń. Jestem zamknięty w jakichś pewnych ekosystemach, które wiem, że u mnie się sprawdzają, działają i Na ogół te update'y dla mnie są mniej problematyczne, tak, bo mam jak gdyby te urządzenia dosyć mocno zawężone. Jeżeli jesteście użytkownikiem, który ma wiel, jakiś taki szeroki wachlarz urządzeń różnorakich od różnych firm, to wiadomo, że te procesy aktualizacyjne mogą być bardziej problematyczne, ale tak jak mówię, ja zawsze staram się zbierać informacje o tym, czy jak ten proces aktualizacji został wykonany u innych i nie dotarły do mnie żadne informacje, że dzieją się jakieś straszne rzeczy po aktualizacji do tej wersji. Dlatego myślę, że śmiało możecie się aktualizować, ewentualnie zaczekajcie sobie na jakąś jeszcze jedną wersję poprawkową, ale tak naprawdę według mnie jest to mocno bezpieczna wersja i można naprawdę tutaj śmiało podejść do aktualizacji. Oczywiście zachowując te wszystkie wspomniane przeze mnie już wcześniej podejścia związane z bezpieczeństwem i z planowaniem tych aktualizacji. Cóż, na ten moment myślę to wszystko. Pozostaje już tradycyjna formułka. Jeżeli uważacie, że ten film był tego warty, to prośba o te wszystkie kciuki w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to zachęcam do jego subskrypcji. Jeżeli uważacie, że moja osoba jest tego warta, to zachęcam do odwiedzenia strony na Patronite, ewentualnie wsparcia mnie, mojej osoby bezpośrednio na kanale YouTube. Tutaj sposób jest jak gdyby do wyboru przez Was. Na ten moment to wszystko. Dzięki śliczne, cześć i zapraszam do kolejnych materiałów.